Witam w prezentacji 73. numeru Samochodów Wojskowych II wojny światowej od Deagostini. W tym numerze typ G5 W152. 73. modelem w kolekcji jest typ G5 W152. Model otrzymujemy w gablotce wraz z podstawą. W formie tła mamy zdjęcie. Na odwrocie mamy dane techniczne pojazdu. Model jest w kolorze ciemniejszym białym. W takim samym kolorze ma środki kół. Ma złożony dach i złożone płócienne drzwi. Z przodu ma dwa fotele z poręczą, z tyłu kanapę, kierownicę, dźwignię. Z przodu ma atrapę chłodnicy, zderzak, na nim reflektory na prętach, trójkątny przód z podwójną maską, po bokach wloty powietrza, podwójną szybę z wycieraczką po stronie kierowcy, dodatkowe szyby po bokach, z tyłu pod dachem ma koło zapasowe, tablicę, światła. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy silnika, wału napędowego tylnego mostu, tylnego i przedniego mostu, układ wydechowy z tłumikiem. Numer 73. W tym numerze typ G5 W152. W środku mamy logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu. Typ G5 W152. Typ G5, znany również pod oznaczeniem fabrycznym W152, był lekkim pojazdem terenowym stworzonym w ramach programu modernizacji armii niemieckiej. Jednak ostatecznie jego odbiorcami stali się głównie cywile. Sukces, jaki na rynku cywilnym osiągnął Mercedes 170V, sprawił, że w 1935 roku firma Daimler-Benz zaprezentowała jego wersję terenową, przeznaczoną do użytku przez wojskowych, a mianowicie model 170 VG.
Armia nie wykazała jednak większego zainteresowania pojazdem i nabyła tylko partię testową liczącą 62 egzemplarze. W 1936 roku producent wypuścił na rynek kolejny model, czyli 170 VL W139, który również nie zaskarbił sobie przychylności władz wojskowych. Trzecia próba sprostania wymaganiom Wehrmachtu w kategorii lekkich terenówek był Mercedes G5, w którym zastosowano pewne elementy ze 170 VL, takie jak mechanizm kierowniczy i napęd na cztery koła. Biuro Uzbrojenia Armii ponownie uznało pojazd jednak za nieodpowiedni, wobec czego Daimler-Benz zdecydował przeznaczyć nowy samochód na rynek cywilny. Model G5 został zaprezentowany odbiorcom podczas British International Motor Show w październiku 1938 roku. Letki, wszechstronny pojazd terenowy. Mamy zdjęcie informacji, że zaprojektowany pierwotnie dla wojska Mercedes G5 okazał się bardziej odpowiedni dla użytku przez organizacje cywilne. Wojskowy typ G5. Mamy zdjęcie informacji, że chociaż technicznie nie różnił się od modelu cywilnego, jego wygląd był bardziej surowy za sprawą chociażby płóciennych drzwi. Mercedes G5 wersja Colonial. Mamy zdjęcie informacji, że najbogatsza wersja G5 wyposażona była nawet w zestaw specjalnie zaprojektowanych walizek. Auto terenowe do zastosowań cywilnych. Wytwarzane przez firmę Daimler-Benz w latach 1937-1941 G5 powstawał w oparciu o model 170 VL. Od poprzednika różniły go mocniejsze podwozie i silnik. Pomimo tych ulepszeń nowy pojazd nie osiągnął oczekiwanego sukcesu na polu wojskowym, gdzie prym wiozły cięższe modele tego samego producenta. Niewielka liczba tych aut została sprzedana niemieckim instytucjom państwowym, jednak ostatecznie przedsiębiorstwo podjęło decyzję o włączeniu G5 do oferty wysokiej klasy pojazdów cywilnych. Żołnierze kauczuku. Mamy zdjęcie grupy młodych zbieraczy obok bloków kauczuku przygotowanego do eksportu. Zdjęcie to wykonane w brazylijskim lesie deszczowym Amazonii w maju 1943 roku. Dowodzi ogromnego znaczenia, jakie miała praca osób nazwanych żołnierzami kauczuku dla przebiegu wojny i zwycięstwa sił aliantów. Kurt Knispel, as sięgający grozę tygrysów. Mamy zdjęcie informację, że Kurt Knispel wykazał się niezwykłymi umiejętnościami operowania zarówno ciężkim czołgiem Tiger, jak i jego ulepszoną wersją Königstigerem na zdjęciu. Wyjątkowy żołnierz. Mamy zdjęcie informację, że w przeciwieństwie do innych niemieckich asów, Knispel nie wykazywał szczególnego zainteresowania oficjalnym uznaniem ani dyscypliną wojskową. Zbuntowany bohater. Mamy zdjęcie informację, że chociaż Knispel jest uważany za jednego z największych asów pancernych wszechczasów, nie otrzymał Krzyża Rycerskiego, Krzyża Żelaznego, mimo że przełożeni zgłaszali go do tego odznaczenia aż czterokrotnie. Powody, dla których nigdy nie nadano mu tego wyróżnienia, są nieznane. Jednak mogło to wynikać z faktu, że nie był członkiem partii nazistowskiej ani nie wykazywał się zbytnią dyscypliną, a także wdarł się kiedyś w konflikt z innym żołnierzem wojsk lądowych, próbując bronić sowieckiego więźnia, który był bity na stacji kolejowej pod Krakowem. Mamy zdjęcia modelu z jego danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Peugeot 202, Francja 1940. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.